Program, który Państwo oglądacie, to Wieczór W T K. Ja nazywam się Szymon Kozłowski. Dobry wieczór. Teraz już czas na rozmowę z Państwa i moim gościem. No a dzisiaj jest nim pan doktor Marcin Juwa z Kancelarii Śledczej. Dobry wieczór, panie doktorze.
Dobry wieczór, witam serdecznie wszystkich.
W dzisiejszych czasach coraz częściej dochodzi do rozpadu rodzin, czego konsekwencją jest obowiązek alimentacyjny orzekany na rzecz dziecka. Czy jednak w przypadku rozwodu tylko dzieciom należą się alimenty? No właśnie o tym dziś porozmawiamy z naszym gościem, z panem doktorem Marcinem Juwą. Panie doktorze, coraz częściej dochodzi do rozwodów. O ile nie budzi wątpliwości, że sąd może orzec alimenty na rzecz dziecka, to czy istnieje możliwość, aby sąd orzekł alimenty na jednego ze współmałżonków?
No, w polskim systemie prawnym jak najbardziej jest przewidziana taka sytuacja. Znaczy obowiązek alimentacyjny nie ciąży tylko i wyłącznie wobec małoletniego, natomiast również może być takim obowiązkiem, który zostanie no, orzeczony wobec współmałżonka. No tutaj oczywiście należy, należy tutaj uwzględnić tryb i rodzaj takiego postępowania sądowego. Znaczy zazwyczaj, o ile mówimy alimenty, o alimentach na współmałżonka, no, rozgrywamy tutaj swoiste szachy w zakresie stwierdzenia winy lub jej braku. To znaczy w tego rodzaju alimentach, o których rozmawiamy w, w tym wywiadzie, mówimy tutaj o alimenty na małżonka winnego no tutaj rozpadowi związku małżeńskiego, czyli osoba, która jest winna, no musi liczyć się z tym, że sąd może orzec takie alimenty na, na osobę, która tej winy się nie dopuściła. No tutaj oczywiście co do zasady należy taką winę przed sądem wykazać, to znaczy postępowanie rozwodowe, które będzie prowadzone, no musi być prowadzone zazwyczaj w takiej sytuacji przez orzeczenie rozwodu z winy jednego ze współmałżonków. No i tutaj dochodzimy do sytuacji, w której kunszt i klasa kancelarii czy prawników, no w tym przypadku my się specjalizujemy jako kancelaria śledcza, kunszt i klasa takiej kancelarii w zakresie stwierdzenia czy wykazania materiałem dowodowym takiej winy współmałżonkach, no poniekąd jest kluczowa. Skracając, jeżeli chcemy faktycznie wywalczyć alimenty dla naszego klienta, który jest osobą poszkodowaną, pokrzywdzoną w takim związku małżeńskim, no to kluczową rolę tutaj będzie odgrywać cały proces uzyskiwania, pozyskiwania, przetwarzania materiału dowodowego. I tu Kancelaria Śledcza oczywiście specjalizuje się w takich właśnie materiałach dowodowych, to znaczy my je pozyskujemy, my je przetwarzamy, my je reorganizujemy, organizujemy i wówczas prezentujemy na sali sądowej i zazwyczaj wygrywamy. Bardzo rzadko, chyba nie wiem, czy nam się zdarzyło przegrać takiej sytuacji. Wówczas, kiedy mamy taką sytuację, że jest orzeczony taki rozwód z, no, z winy drugiego współmałżonka, wówczas możemy wystąpić z takim wnioskiem no, o, o, o wyznaczenie takiej renty alimentacyjnej na osobę, która jest poszkodowana. No i tutaj oczywiście sąd ma pełną gamę do tego, żeby takie alimenty przyznać.
No to oczywiście muszą też zaistnieć swoiste przesłanki, to znaczy głównie chodzi o to, że w takiej sytuacji mamy do czynienia z pogorszeniem stopy życiowej współmałżonka. To znaczy chodzi tutaj o to, aby wykazać, że ta stopa życiowa, która była przed rozpadem związku małżeńskiego, przynajmniej w jakimś zakresie powinna zostać utrzymana po. I tutaj sąd, biorąc takie okoliczności pod uwagę, może jak najbardziej taką rentę alimentacyjną na współmałżonka przyznać.
Panie doktorze, a co jeśli małżonek, który zostanie uznany wyłącznie winnym rozwodu, nie chcąc płacić alimentów, zacznie ukrywać swoje dochody?
No, tu mamy bardzo często taką sytuację, że raptem taki współmałżonek robi się, kolokwialnie powiem, bardzo biedny, ucieka z majątkiem, wyprowadza ten majątek, zbywa ten majątek, przekazuje go osobom trzecim i tu również Kancelaria Śledcza ma instrumenty do tego, żeby takiego majątku poszukiwać. My bardzo często w naszych postępowaniach rozwodowych, gdzie właśnie spotykamy się z sytuacją, w której raptem skazana osoba traci pracę, traci możliwość zarobkowania, no, kolokwialnie mówiąc, z dnia na dzień praktycznie staje się wręcz w cudzysłowie bezdomnym. Wówczas kancelaria ma środki i nasz pion dochodzeniowo-śledczy takich ludzi ściga, namierza, odzyskuje takie majątki poprzez informowanie odpowiednich organów, gdzie taki majątek jest. Czyli sprowadzając to do sytuacji, w której mamy do czynienia, że osoba, która, co do której są orzeczone alimenty, raptem no, nie stać ją na, na, na uiszczenie, ponieważ w jakiś sposób upłynniła majątek lub się go pozbyła, jak najbardziej nasze instrumenty kancelaryjne pozwalają na to, żeby taki majątek odnaleźć i wówczas jak najbardziej spowodować, aby ta osoba jednak te alimenty płaciła i ponosiła te koszty.
Panie doktorze, gdyby doszło do spełnienia wszystkich przesłanek, o których pan powiedział, i sąd zasądziłby alimenty od małżonka wyłącznie winnego rozwodu, to przez jaki okres od uprawomocnienia wyroku alimenty byłyby wypłacane?
No i tutaj mamy najbardziej poważny z, z naszych, z naszych podpunktów problem, ponieważ te alimenty de facto mogą być wypłacane dożywotnio. To znaczy ani związek konkubencki, ani jakakolwiek inna forma nie zwalnia z takiego obowiązku. No jest jedna sytuacja przewidziana w kodeksie, w którym małżonek, na rzecz którego te alimenty byłyby wypłacane, ponownie by wyszedł za mąż lub się ożenił. No to wówczas faktycznie taka, taki obowiązek alimentacyjny ustaje. Natomiast jeżeli tak by nie zrobił, no to niestety, ale ten obowiązek alimentacyjny tutaj nie podlega jakimkolwiek ograniczeniom w tej formie, o której mówimy. Czyli tutaj niestety, ale no, takie alimenty jak najbardziej są, no, powiedzmy, jedną z najgorszych form i najtrudniejszych w zakresie płatności. No też pamiętajmy jedno, że osoba, której nawet, która nawet była sprawcą, no może gdzieś już chcieć ułożyć sobie własne życie, może mieć już swoją rodzinę, nową żonę, nowe dzieci, a obowiązek alimentacyjny na tak zwanego starego współmałżonka niestety nadal będzie istniał i to należy się z tym liczyć. To nie jest, to, to nie są żarty.
A co jeśli jeden z małżonków nie zostanie uznany wyłącznie winnym rozwodu? Czy to całkowicie przekreśla szansę na uzyskanie alimentów?
Nie, ponieważ jest jeszcze jedna opcja alimentacji na współmałżonka, o której nie wspominałem, to znaczy w sytuacji, w której byłby to rozwód bez orzekania o winie lub za winą obopólną, czyli dwa inne rozwody niż, te, niż ten, o którym wcześniej mówiłem, również jest możliwość uzyskania renty alimentacyjnej. Ta renta alimentacyjna rządzi się trochę innymi prawami, jest znacznie niższa niż w tej pierwszej wersji. Tutaj należy wykazać, że współmałżonek popadł w tak zwany niedostatek życiowy. Niedostatek życiowy w tej sytuacji, w której na przykład wydarzyłaby się jakaś tragedia życiowa, szpital, choroba nieuleczalna, czyli były współmałżonek już nie mógłby w żaden sposób zarobkować, wówczas może wystąpić o tak zwaną rentę alimentacyjną od swojego byłego współmałżonka, czyli taki wniosek musiałby złożyć. No tam już jest terminowość, czyli do pięciu lat wówczas taka renta alimentacyjna może zostać orzeczona. No i w tej sytuacji jest ona zazwyczaj orzekana w dużo niższej kwocie niż tej, o której mówiliśmy wcześniej.
Tak, dzisiaj rozmawiamy o bardzo ważnych kwestiach, o alimentach, a przez te trudy, przez te meandry prawa przeprowadził nas dzisiaj pan doktor Marcin Juwa z Kancelarii Śledczej. Panie doktorze, jak zawsze pięknie dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję serdecznie, pozdrawiam wszystkich gorąco.
Ja Państwu także bardzo dziękuję za obecność, dziękuję za to, że byliście Państwo razem z nami podczas tej rozmowy. Ja nazywam się Szymon Kozłowski. Proszę, bądźcie Państwo razem z nami, nie zmieniajcie Państwo kanału. Wieczór W T K cały czas trwa.